Lecimy jak co roku. Nikoś, co robimy?
Pierniki.
A z kim robisz te pierniki?
Z babcią.
Jaką?
Wiesią.
Z babcią Wiesią? Czekaj, bo to tak wycinamy.
Oj, nie, nie, nie zmieści się. Może być o taki
Pięknie obok, no, ale pięknie jak robisz, żeby ciasto całe.
I się nie idealnie. O, jest.
Jest domek?
I teraz serca.
Zobaczcie. Serce jak pięknie.
Dziękuję, tatusiu.
Czekaj,
Od góry, od góry. Od góry, jeszcze wyżej, jeszcze.
jeszcze wyżej, no, żeby się szczędzał.
Dobrze. Tak to się zmieści.
Pięknie, no.
Wytarta trochę? Umyta?
Pięknie.
To może.
Co?
Wytarta już?
Tak.
To może.
A papier?
No tam masz w szufladzie. Też pokazywałam. Taki biały no.
Ten, tak?
Dobra.
No.
Wy. Oj.
Tak, ale coś z tamtą blachą jest wydruchają jakimś czymś później potraktowane, bo coś z nią jest nie tak.
To się nagrywa cały czas?
Co?
O, to się nagrywa cały czas?
Tak.
To można kichać.
Ale odwrócił się.
Idź, wysmarkaj się.
Dobra, to jest Pauliny kawa. Gdzie będziesz? Masz to.
Y, tam nie kładź, Nikoś, babcia pozbiera. Powycinaj i tam dalej idź. A babcia będzie wybierać.
To jest dla babci.
A ty tam dalej idź już.
Wada się to.
Paulina, stół ci na stole? Ty masz Paulina z gwiazdką, babcia z reniferem. Babcia jak ładnie układa.
Nagrzać piekarni?
Tak.
Na ile?
sto osiemdziesiąt coś.
Góra, dół?
Tak.
Z wentylatorem czy bez?
Może być złe.
Bez?
Z. Z.
Kolejny niech.
Trzy po. No dobra.
Wszystko pod
Tu, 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 tam nie. Tam już ci nic nie wyjdzie.
Czy tam się oko boli?
Weszło coś.
Może ta mąka mu nie weszła?
Nie, noska musi wysmarkać. Już się wysmarkać.
I bumerang jakiś zrobił. Też.
Dobra.
Tak, będziesz wycinał.
Trzy było? Trzy było?
Trzy było. Teraz weź tego bałwana jednego. Tu.
Nie, wszystko podtrzyma.
Ale to tam. Ale z tej...
Wszystko babcia patrzy.
I babcia.
Dobrze, babcia zrobi, a ty idź.
A Nikoś nowe będzie? Gdzie będzie Nikoś wycinał z tego teraz?
A. Babcia, jak, jak to było trzy bałwany, no to co idzie o tu?
Czekaj, bo to nie może tej...
Dzwonki. Dzwoni.
Ale nie wyciągaj, babcia wyciągnie.
To jest dzwonek?
Od dołu teraz.
Zobaczcie widzowie, jak wyszedł dzwonek.
Dzwonki teraz.
Nie, to trzeba drugą blachę.
Babcia jest pierwszy raz.
Gdzie jest pierwszy raz?
Dobra, kanale.
Nie, już nagrywaliśmy.
Nie, już była.
Okej, ale bardzo da dawno.
Dawno nie było. Rok, rok przerwy z babcią.
Zaraz ci wydmucham.
COVID, babcia nie mogła <laughs> przychodzić przez rok. Rząd zakazał.
Ej!
O, chłopca zrobiłeś, ale ostro... Babcia wyciągnie, zostaw, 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 Nikoś.
Tego ciastka, to jest ciastek ze Shreka, pamiętacie? Co on yy, w pierwszej części, co to się napił mleka i tak urósł?
Tak.
Tu cio, jestem ciastek. Co uratował Shreka i rozwalił zamek u Lorda Farquaada.
Co to już się nagrzało?
Tak.
Jeszcze...
Jeszcze chyba nie. A co już wsadzasz?
Mhm.
Ej, o, co ja?
Nie, już jest. Yy, możesz wkładać. sto osiemdziesiąt, tak? Ile minut?
Mhm. To jest dziesięć minut.
dziesięć tylko?
Na razie zobaczymy na dziesięć.
Okej, nagrywamy.
Zależy, jakie grube będą.
Tak.
Widzowie, łapka w górę, komentarz, subik, jak wam się podoba. Wstawiamy na sto osiemdziesiąt stopni, dziesięć minut ciasto, nie?
Tak.
To jest pierwsza część. Będzie jak przygotować pierniczki. Mamy gotową masę na pierniczki. Można kupać, kupywać w cukierniach różnych.
Oj, oj. Już tak.
Albo robić samemu.
Albo robić samemu w Thermomixie. <laughs> To nie jest reklama.
Z tego już nic nie będzie.
No to oszczędzaj kawałki. W kubkę składaj.
I teraz...
But! Choinka była.
I co?
Czy nie?
I co teraz?
Duża.
Dodawaj małą, no.
Tak?
No dziesięć minut. Włączyłeś już, Michał, na dziesięć minut, nie?
Tak, no zobacz, czy przycisnąłem OK tam wszystko.
Łapa w górę, komentarz sobie, to już drugi z rzędu nasze pierniczkowe
Która kawa?
pieczenie.
Tamta.
Pierwsze przygotowujemy, a dekoracja będzie...
Poleciałaś ci wszystkim. O, właśnie, może to zobacz, co się stało.
A dzisiaj będzie też dekoracja? Nie.
Jaki to
Kiedy dekoracja będzie?
Zeszło?
No.
Bo to może od...
A kiedy będzie dekoracja?
Połowa.
Kiedy będzie dekoracja? Dzisiaj też? Od razu? A wziąłeś to wszystko? O, no to zrobimy dwie części filmu. Jedną jak pieczemy, a drugą jak dekorujemy.
To coś zimna ta kawa.
Dwa.
No
Zabierzesz?
Może mleko było.
niestety, nie podgrzewałem. Drugą ci zrobię ciepłą.
Proszę, dawaj tego nohala. Coś jest. Katar dzisiaj zaczął męczyć, co? Co ten katar sobie tu chce od nas?
I bucik. Albo jest skarpeta, to wiem.
To się nie nagrzało jeszcze.
Co? Nagrzało się.
Które twoje to jest? Różowe?
Mhm.
Okej.
Ale czekaj, pokaż mi chwilę, mamie.
Już mamy przygotowane.
Trzy, dobra.
Okej. I teraz to idzie o tu. I teraz...
Co tu mamy?
A...
Dzwonek, ludzik, ciastek,
Anioł!
Anioł, nie, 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 tu będzie, nie, nie, kochanie, nie, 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 tu nie będzie.
choinka, but.
Tu chyba. Tu też ucieknie mu rączka. Nie.
To...
Nie, bo tam jest dziurka.
A, tylko tutaj...
Tu, kochanie. A poczekaj.
Ręką zasłaniasz.
Mm.
Nie.
Tu, no musisz tu z tego wyciąć, już z tamtych się nie da. Babcia później zwałkuje.
Jeszcze jest bombka.
Tak.
Mikołaj chyba będzie ciężko.
Tak. Tak.
Co to jest?
Anioł.
Anioł pański jest... A, poczekaj, włączysz kolendy?
Samogłośny. Dobrze, już idę włączyć kolendę.
To tak mi jest zawsze milej.
Dobrze. Już włączam kolendę.
Mama włączy kolendę.
Proszę.
Pokaż tego anioła. Taki dziwny ten anioł.
No dobrze, to już wszystko, teraz tam przejdziesz.
To jest ten.
O, już tam?
To.
Teraz Nikoś przechodzi na kolejne ciasto.
I misiek wejdzie.
Misiek?
Misiu.
Ale zawsze od góry się zaczyna wycinać.
Ja
Nikoś oddał. Na odwrót Nikoś, nie?
A, to już daj. To już się nie udało.
Nie wyszło.
Tak, tak.
Ło, widzowie.
Nie, nie to.
Nie, to już nie dawaj. Tak?
Gdzie?
I się nie wycisk, tylko, tylko tak rób. O. A babcia będzie wyciągać. A babcia będzie wy, wy, tego, wyciągać.
Znaczy nie, idealnie.
No trzy. No i teraz coś innego wytnij.
Ale tu.
Laseczkę nie, bo laseczka to jest za krótka, za ten.
Nie!
Za cienka.
Nie, babcia. Niech będzie.
Nie babcia, niech będzie. Brakuje mi tutaj.
Tylko przyciskaj. O.
Chwała.
E, nie wyszło.
Nie. Nie chcę jeszcze.
Weź następnie dwie wytnij. Czekaj to. E, jakaś chuda.
Zobaczymy, ile to za
O, widzisz? Mało do tego, dociskasz. Już teraz nie poprawiaj.
Zobacz.
Okej.
Muszę Nikosiowi jeszcze zrobić statek, albo coś zgarnąć.
Tam zrobiłaś tą trzecią?
Babcia! Pomachajcie widzowie.
No, widzowie nie powąchają.
A ja chcę...
Ale pierniczkiem pachnie.
Tu.
Tu teraz.
Ale już nie to.
Nie, jeszcze coś.
Już końcówka?
Masz. O, panią! Teraz dziewczynkę, bo jest chłopiec, to teraz dziewczynka. Nie no, jeszcze jest.
To wszystko?
Mhm. No ale patrz jak no.
Jeszcze, da, jeszcze tam, jak się tak to...
Hej.
Jejku, uciekłem. O, już Nikoś ucieka. Gdzie po...
Będzie swoją teraz kolor włączał jakąś.
Jaką? A znajdzie?
Jedną.
Co pierwsze?
Ja nie wiem.
O, to mamy ulubiona.
A czy jest kolenda?
Czemu mi to ucieka?
To nie jest kolenda, ale piosenka świąteczna.
Czy nie, kolendę?
Co, spada śnieg?
Kiedy już
Nie było tego.
Nie, nie było. Tu musisz tak mocno, zobacz, tak o. Całą siłą naciskać. I wtedy zobacz, widzisz? I tu jeszcze coś ci się zmieści, o. To?
A co to jest?
Albo bombka. Lepiej bombka chyba. O, albo to, no.
Nie lepiej to.
To też jest. Mhm.
Bombka? Wyszła?
To jest dzwoneczek.
Dzwoneczek, pokaż.
Bombki. Zobaczcie, dwa.
Ale dzwonki ładnie wyszły. Zofia dzwoni. Nie odbiorę teraz, oddzwoń do niej. Znaczy ja się pomyliłem.
Masz.
Bo miałem dzwonić do Wisia,
Co?
Ile?
Te dzwonki pięknie wyglądają.
A kto dzwoni?
Będziesz wsadzała? Daj, ja wsadzę. Nie.
Nie, nie. Się wygo- A kto dzwoni?
Ej.
Kończymy pierwszą część. Nikoś nie? Łapa w górę, komentarz, subik. Wrócimy na dekorację. Jeszcze tylko pokażę blachę. Kolejna blacha gotowa. Dajcie subika, dzwoneczek, komentarz, jak się podobało. Niedługo będziemy dekorować. Dajcie znać, jak u was pierniczki.